Potwierdzono niehumanitarne traktowanie księdza Michała Olszewskiego w czasie jego zatrzymania i aresztowania. Rzecznik Praw Obywatelskich zakończył postępowania zarówno w przypadku duchownego, jak i byłych urzędniczek z Ministerstwa Sprawiedliwości. Pod lupę wziął postępowanie funkcjonariusza ABW, Policji i Służby Więziennej. W przypadku pani Karoliny i pani Urszuli dopatrzono się licznych naruszeń prawa, na przykład sprawdzanie prewencyjne, czyli ich dokładne przeszukanie, które realizowali wbrew obowiązującym przepisom mężczyźni. Publicyści mówią o zastraszaniu społeczeństwa i próbach złamania zatrzymanych. Wszystko to działo się w Polsce, teoretycznie w państwie prawa, pod okiem premiera Donalda Tuska i ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Więcej w relacji Daniela Śmiecińskiego.
Tortur nie było. To wynik postępowania Rzecznika Praw Obywatelskich profesora Marcina Wiącka w sprawie traktowania księdza Michała Olszewskiego i dwóch pań urzędniczek z Ministerstwa Sprawiedliwości. Chodzi o ich zatrzymanie i aresztowanie w związku z Funduszem Sprawiedliwości.
Czynności przeprowadzone w toku badania sprawy nie dały podstaw do uznania, że ksiądz Michał O. był poddawany torturom w rozumieniu przyjętym w Konstytucji RP i na gruncie prawa międzynarodowego.
Stwierdzono natomiast szereg nieprawidłowości, a właściwie niehumanitarnego traktowania duchownego i łamanie prawa przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policji i Służby Więziennej. Wykazano, że księdza Olszewskiego przesłuchiwano w kajdankach nieprzerwanie przez 15 godzin, bez odpoczynku i posiłku. Nadmiernie stosowano kajdanki przy każdym opuszczeniu celi na czas doprowadzenia na spacer do świetlicy i do łaźni. W czasie konwojowania policja stosowała kajdanki zarówno na ręce, jak i nogi. Nie zapewniono niekrępującego załatwienia potrzeb fizjologicznych, duchowny nie przechodził kontroli lekarskich, długo oczekiwał na przyznanie wyżywienia dietetycznego, które było konieczne w jego stanie zdrowia.
To jest bez wątpienia niewłaściwe traktowanie. Nie powinno to mieć miejsca i to podkreślamy w naszym sprawozdaniu. Natomiast tortury to jest pojęcie, którym ja jako Rzecznik Praw Obywatelskich jestem zobowiązany do tego, aby się nim posługiwać w rozumieniu przyjętym przez prawo międzynarodowe.
Nie zgadzam się także z oceną, że nie ma do czynienia z torturami, dlatego że Rzecznik Praw Obywatelskich nie bierze pod uwagę aktualnego orzecznictwa Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który mówi, że takie same zachowania, które kiedyś ETPC oceniał jako nieludzkie albo poniżające traktowanie, dzisiaj z uwagi na rozwój cywilizacji europejskiej będzie traktowane jako tortury.
Raporty zostały przygotowane m.in. na podstawie rozmów z aresztowanymi, czyli księdzem Olszewskim i paniami Karoliną i Urszulą, dokumentacji prowadzonej przez areszty śledcze, monitoringach cel i wyjaśnieniach ABW, policji i prokuratury.
Nie wnosi ten komunikat nic nowego, to wszyscy widzieli, to wszyscy wiedzieli i myślę, że także liczył się z tym Donald Tusk i jego służby, czy Adam Bodnar, stosując tego typu metody. One miały służyć jednemu, zastraszeniu społeczeństwa.
W odniesieniu do części zarzutów weryfikacja okazała się niemożliwa, głównie z uwagi na brak nagrań, np. z zatrzymania. Wobec tego nie potwierdzono relacji duchownego, który pisał w liście m.in. o nieuzasadnionym wystawieniu go na widok publiczny podczas konwojowania przez funkcjonariuszy ABW.
O zabezpieczenie nagrań mogli w odpowiednim czasie wystąpić obrońcy zatrzymanego, jednak tego nie uczynili i w konsekwencji nagrania zostały trwale usunięte.
To ja miałem, przepraszam, za policję zabezpieczać, miałem pojechać na ten Orlen, za prokuraturę zabezpieczać ten monitoring, miałem ja pojechać do PDOZ-u? Czy ktoś kwestionuje to, że ja złożyłem zażalenie na zatrzymanie, czy nie? Bo ja złożyłem je w terminie, w ciągu 7 dni. No ktoś może twierdzić, że wtedy już nie było monitoringu, okej, ale zażalenie było złożone. Dlaczego oni nie zabezpieczyli tych materiałów, jeżeli zażalenie jest złożone?
Obrońca księdza Olszewskiego, mecenas Michał Skwarzyński, podtrzymuje, że zachowania funkcjonariuszy służb wobec duchownego to nie niehumanitarne traktowanie, a tortury. Ksiądz Michał Olszewski tak pisał w liście, w którym opisał pierwsze godziny po zatrzymaniu.
Gdy przyjechaliśmy na dołek, usłyszałem, że o tej porze już nic nie ma, ani kolacji, ani wody. Ubłagałem połowę butelki wody z kranu przyniesionej w butelce, która pusta stała w celi. Rano, kiedy prosiłem, by zaprowadzono mnie do WC, usłyszałem, że masz butelkę po wodzie, lej do niej.
A w areszcie traktowany był ze szczególnymi obostrzeniami.
Tu w areszcie śledczym niejednokrotnie słyszałem od oddziałowych czy wychowawców, że nienormalne są te obostrzenia wobec mnie, ale tak zarządził organ prowadzący. Nigdzie nie mogę być poza kamerą, a gdyby ktoś na przykład nie założył mi kajdanek w drodze na spacerniak czy prysznic, to 50 metrów, to od razu otrzymuję po głowie. Ogólna atmosfera jest taka, że organ prowadzący dociska, ale na pewno nie mnie jednego. Jest jak jest. Walczymy.
Walczył, ale znacznie podupadł na zdrowiu. Tak po spotkaniu ze swoim synem opowiadała o nim jego mama.
Nie ma połowy człowieka. To jest nie ten człowiek. On jest zniszczony, wychudzony, przerażony. To przerażenie, te oczy. Ja mówię, ja to zabiorę ze sobą do grobu.
Rzecznik Praw Obywatelskich komunikat wydał też w sprawie byłych urzędniczek z Ministerstwa Sprawiedliwości, które też były zatrzymane i aresztowane. W ich przypadku nie stwierdzono zarówno tortur, jak i niehumanitarnego traktowania. Wskazano jednak liczne łamanie prawa, na przykład jawne upokorzenie i pani Karoliny, i pani Urszuli.
Ustalenia potwierdziły, że sprawozdanie prewencyjne pomieszczenia dla osób zatrzymanych dwukrotnie było realizowane wobec zatrzymanej przez funkcjonariusza mężczyznę.
Wbrew obowiązującym przepisom, które nakazują dokonywanie tych czynności przez osobę tej samej płci, co osoba poddana sprawdzeniu.
To, że nie było tortur, to nie oznacza, że wszystko było dobrze. No my żyjemy w kraju demokratycznym, w Europie Centralnej, jesteśmy cywilizacją świata zachodniego i że nie stwierdzono tortur, to nie jest jeszcze fakt, który sprawia, że powinniśmy się cieszyć.
Dobrze nie było. O tym mówiły same urzędniczki na naszej antenie tuż po uwolnieniu.
Padło kilkunastu funkcjonariuszy ABW. No ale niestety syn poszedł za mną. Mimo że krzyczałam do niego, żeby nie szedł, nie? Powiedziałam, że to może się nie za dobrze skończyć, ale poszedł, no i po prostu na jego oczach zostałam skuta. Zostałam skuta w kajdanki.
W domu została pani skuta. Od razu?
Zostałam skuta, od razu po wejściu zostałam skuta w kajdanki i to jeszcze na oczach dziecka.
W momencie, kiedy odbierałam tą paczkę, to stwierdzono, że nie, że różańców nie można mi wydać, bo ich nie ma na talonie.
Dlaczego?
A ja mówię, no ale przecież jest punkt przedmioty kultu religijnego 10 sztuk. Te dwa różańce też są przedmiotem kultu religijnego. Nie.
Obrońca księdza Michała Olszewskiego mówi, że komunikaty RPO są bardzo ostrożne.
Rzecznik Praw Obywatelskich obawiał się, że jeżeli by napisał prawdę i zawarł prawidłową ocenę, że to są tortury, mógłby się liczyć z podobnymi represjami jak Krajowa Rada Sądownictwa czy Trybunał Konstytucyjny i utraciłby finansowanie z budżetu państwa.
Raport jest obiektywny, opiera się wyłącznie na przepisach prawa, na obserwacjach moich współpracowników.
Rzecznikowi Praw Obywatelskich z kolei podziękował prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński.
To, co zrobił profesor Wiącek, to jest dowód na jego obiektywizm, dowód na to, że swoją misję chce nawet w tych bardzo trudnych warunkach wykonywać w sposób właściwy.
Sprawa traktowania księdza Michała Olszewskiego znowu trafi na arenę międzynarodową. Pełnomocnik duchownego przygotowuje skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i do Komitetu Przeciwko Torturom.
Mówili, że to był areszt wydobywczy. Tak. Ale on był wydobywczy w tym znaczeniu, że wasze modlitwy mnie wydobyły.
Jedno jest pewne, zachowania funkcjonariuszy służb były nadmierne i bezprawne. Pytanie, czy pozostaną bez konsekwencji.